No witajcie moi mili, dzisiejszy odcinek będzie zupełnie inny niż zawsze, bo to w sumie nie będzie ani próba autostradowa, ani prezentacja, chociaż w sumie coś może pokrewnego z prezentacją, ani test ekodrivingowy. Ostatnio prezentowałem Wam swój samochód, następcę CL63 AMG, którym właśnie jadę, Audi S7. Jednak też informowałem Was, że sprzedałem Priusa. No Priusem sobie już pojeździłem, był to bardzo fajny samochód, pierwsza moja hybryda i sprawowała mi się ona w sumie bez większych, bez żadnych w sumie zastrzeżeń. Ale co, jako że lubię bawić się motoryzacją i po prostu jakby degustować jej, to kurczę Priusa sprzedałem i zacząłem poszukiwać czegoś dla siebie. No, rozkminiałem auto takie, żeby było optymalne na daily. Może Superb trójka, ostatnio jeździłem Superbem trójką, była przecież próba autostradowa, próba ekodrivingowa, Superba 2.0 TDI 190 koni, bardzo fajny samochód na co dzień. Myślałem też może o jakimś Passacie B8, może najnowszej Corolli nawet, jako że Prius był spoko, ale kurczę, na rynku jest aktualnie jakaś taka dziwna sytuacja, no samochody poszły w górę, jakoś tak jest mały wybór i po prostu szukając auta dla siebie, no nie mogłem znaleźć konfiguracji, która by mi po prostu podpasowała. Budżet, jaki miałem ustalony, to tak mniej więcej 60-70 tysięcy, no mogę wziąć na firmę sobie samochód i w jakiś leasing, no to ewentualnie do 100-110 tysięcy też by jakieś auto nowe wchodziło w grę, ale jakoś tak nie mogłem nic znaleźć. No więc kilka dni temu zupełnie przypadkiem wybrałem się do Michała z samochody.uzywane.net. No często od niego biorę przecież samochody do testów, często Wam się one bardzo podobają. No i też byłem świadomy tego, że w samochody.używane.net zawsze znajdzie się coś ciekawego. No i coś znalazłem. Właściwie to samochód już jest nawet kupiony i właśnie w tej chwili jadę ze Szczecina do Wełtynia po prostu go odebrać. No, to już jesteśmy w Wełtyniu. Proszę bardzo, średnie zużycie paliwa 8,9 litra. Mówiłem, że ta V8, benzynowa V8, dwutonowy samochód, wcale dużo aż tak nie pali. No jechałem sobie do 120 km na godzinę, ale już licząc z miastem, wyjazd z centrum Szczecina, Wełtyń, no i proszę. W ogóle średnie zużycie paliwa, jak od full tutaj tankowałem z 400 prawie kilometrów, no dwa razy byłem w Wełtyniu, tak to centrum miasta, centrum Szczecina, 12 litrów. No dobra, wjeżdżamy, samochody.używane.net.
No i się chyba tak troszeczkę przejdziemy po placu. No dobra, to co? Wychodzimy. O, proszę, CRX. Pewnie znacie ten samochód już z moich filmów. W ogóle CRX wygląda przy mojej bulwie jak dziecko S7. No w tle od razu też widzimy Twingo, które też pojawiło się na kanale. No tym samochodem wycisnąłem licznikowe 184 km na godzinę. No co tutaj jeszcze u Michała ciekawego? Laweta Iveco, proszę bardzo. Seicento Sporting, chyba w wersji nawet Schumacher. No ale ja chciałbym większy trochę samochód. Ach, ten CRX. T4 w tle, 2,5 TDI. Co my tutaj mamy? Samochody, które już są przygotowane do snu zimowego. Znacie, był na kanale. Było na kanale 205 GTI. Tam w tle Escort RS 2000. No Michała tutaj Golf 1 GTI. No Michał robi sobie ten samochód, może kiedyś też pojawi się na kanale. W ogóle pójdziemy po Michała. No nie, no Michał akurat nie wyjdzie, powiedział, że nie ma czasu, je śniadanie i mam się sam tutaj rozejrzeć po placu. No dobra, to idziemy od początku. Co tutaj Petrolhead mógłby sobie od Michała kupić? Właściwie już kupił. A4, B6, 2.4 V6. Proszę bardzo. Jaka maszyna. Ale kurczę, trochę by mi ona paliła, tak jeżdżąc głównie po mieście. No więc raczej odpada. Ford Focus 1.8 ma chyba 125 koni mechanicznych, coś takiego, ale Focus trochę nuda, za to tutaj, proszę Państwa, no coś wspaniałego. Passat B5 po lifcie 1.8 turbo w naprawdę pięknej konfiguracji. No, w takim czymś Petrolhead chyba by się nawet widział. W ogóle ładny lakier. Zobaczcie na to wnętrze. Ja pierniczę. Proszę, grzane fotele, beżowe wnętrze, alcantara, skóra. No piękna konfiguracja. W ogóle to jest chyba najlepsza wersja Passata, jaka mogła być. Proszę, wszędzie tutaj sprawiedliwe chromy. No 1.8 turbo, naprawdę fajny silnik. Ale szkoda, że Passat jednak... Passat to powinien być chyba taki 1.9 TDI 130 koni, czy 131 koni mechanicznych one miały. Coś takiego. Wtedy to jest po prostu taki elementarzowy Passat. Tak jak mówiłem, samochody.uzywane.net, zawsze coś ciekawego się znajdzie. Omega B MV6, czyli topowa wersja. No mamy tutaj w niej nawet ksenony. Felgi akurat nie są oryginalne, ale no takie felgi z epoki, lata 90. samochód. No to tak się tutaj prezentuje. Oma, oma, oma. Słuchałbym w niej Westbama. Zajrzyjmy do środka. Boczek, kurczę, te welury, drewno.
I cyk. Proszę, w jakim ona jest pięknym stanie, coś niesamowitego. Szkoda, że nie jest zarejestrowana. No wziąłbym ją chętnie, bardzo chętnie na próbę autostradową, aż sobie wsiądziemy. Perspektywa z oczu kierowcy. No i jak wam się widzi taka omiś? Elektrycznie regulowane fotele. W ogóle tutaj jest chyba pełne wyposażenie oprócz skór w tej Omedze. Jest tutaj nawet nawigacja. Proszę, taki iDrive z lat 90. Wyświetlacz Philipsa. Radyjko. Nie wiem, czy jest tutaj zmieniarka, ale macie tutaj pełny zestaw guzików. Nawet ciśnienie w kołach, podgrzewane fotele. No z tyłu elektryczna roleta, klimatyzacja dwustrefowa, automatyczna, rewelacja. Tutaj kolejny ekran. No i te liczniki, no jeszcze na bębnie. No to jest maszyna. Ten wóz naprawdę bardzo mi się podoba. Ale to nie jest jeszcze mój samochód. W ogóle jestem zaskoczony, jakie tutaj miękkie są materiały wszędzie. Zobaczcie, tutaj. No takich samochodów teraz się nie robi. W ogóle ja się dziwię, że Opel zrezygnował z kontynuacji Omegi. Nawet tutaj jest miękko. Naprawdę bardzo przyjemny, taki pluszowy samochód. Bardzo szybki, bo prędkość maksymalna tego auta to chyba 244 km na godzinę. Także myślę, że te 250 jest tutaj do zrobienia. Ale ona trochę jara, kurczę, jak na daily. No S7 chyba pali mi troszeczkę mniej. Obok Omegi samochód, który już pojawił się kiedyś na kanale, ale w innej konfiguracji. Audi A8 D2. Zwróćmy uwagę, że jest to już polift w jedynej słusznej konfiguracji, czyli przedni napęd 2,5 TDI pod maską 180 koni mechanicznych i automatyczna skrzynia biegów. Po co komu więcej? No, taka to jest maszyna. Całkiem fajnie się prezentuje. Proszę. Wnętrze. Wprawdzie no nie ma tu skór, ale są welury. Welury są bardzo przyjemne, gdy się w nich siedzi. Limuzyna z segmentu F, to może zobaczymy, jak tutaj jest z tyłu. Drzwi zamykają się, otwierają elegancko. Dźwięk jest bardzo ładny. Boczek drzwiowy, proszę, tak się kiedyś robiło samochody. Nawet tutaj wewnątrz jest miękko. To jest tutaj też welur. Jak pan prezes? No gdyby w tym samochodzie były skóry, to byłyby tutaj takie jakby troszeczkę echo. Zawsze w samochodach, gdy są skóry, no coś tak jąkam. To po prostu dźwięk po aucie rozchodzi się trochę inaczej, jak mówimy. A tutaj taki welur fajnie absorbuje wszystko i czujemy się, kurczę, jak w takim studio nagraniowym. No proszę bardzo.
Jaka kultura, jakie detale, nawet są tutaj kurtyny. No ale nic, idziemy dalej, bo obok jest coś jeszcze ciekawszego. A Petrolhead by sobie latał taką Sierrą. Już polift. Zobaczcie, jakie tutaj w ogóle mamy szerokie lampy. W ogóle jestem zdziwiony, że Ford w ogóle już tutaj nie chciał zrobić jakiejś takiej też blendy, tak jak w Civicu UFO. Wyglądałby ten samochód trochę nowocześnie. Chyba w Fordzie Taunusie jest takie rozwiązanie, nie pamiętam dokładnie. W ogóle jest to mega fura na próbę autostradową, bo ma aż 75 koni mechanicznych. Proszę, środek. No co, na weekendy S7, a na co dzień sobie bez żadnych kompleksów taką Sierrą jeździć. W Fordzie Escorcie RS 2000 były bardzo wygodne fotele. No zobaczymy, jak jest tutaj. O ja pierniczę. No, wejdziemy. I powiem wam, no aż się zapadłem w ten fotel. Musiałbym go sobie troszeczkę odsunąć. W ogóle jakie są tutaj mega dziwne jakieś takie korbki do regulacji, coś takiego. No bardzo ciekawa sprawa. Kiedyś jak miałem może z 6 lat, mój tata miał Forda Sierrę w dieselku, biała w kombi. I od tamtego czasu w Fordzie Sierrze nie siedziałem. Wtedy wydawał mi się to samochód naprawdę bardzo duży. A dzisiaj, no kurczę, auta non-stop zwiększają swoje wymiary, swoją obszerność. No i tak tutaj jest troszkę mniej miejsca, szczególnie jest troszeczkę wąsko, ale spokojnie w Mercedesie W124 jak wsiadłem, też mi się wydawało, że jest tam tak troszeczkę jakby wąsko. Piękny designerski zegarek, równie designerskie, o, aż słychać klapy tutaj, równie designerskie suwnice, oryginalne radio, pięciobiegowa skrzynia biegów. No biegi wchodzą naprawdę pięknie, skok jest długi, ale kurczę, no jak w jakimś Japończyku, jak w nowym samochodzie. Szczerze, to chyba nawet w moim Peugeotie 508, który miałem w najmie długoterminowym, no nawet jak był nowy, skrzynia biegów tak nie chodziła, naprawdę. No i ciekawy tutaj szyberdach. Ale nie no, ja potrzebuję auto z klimatyzacją. Także oczywiście na Sierrę bym się oczywiście zdecydował, ale akurat nie ma klimatyzacji, także mi trochę nie podejdzie. No i tutaj kolejny Passat B5. Tańszy, prostszy, przedlift z 1.6 benzynką pod maską. No tutaj już nie ma skór. Tutaj takie jest normalne wyposażenie. Ale proszę, jakie ładne fotele, też tutaj nie ma żadnych dziur. Można się takim autem zainteresować. Ale nie, no tak jak wcześniej mówiłem, Passat B5 powinien być taki elementarzowy z 1.9 TDI pod maską.
No i co tam na końcu jeszcze stoi? Tak jest, moi mili państwo. BMW E34 320i. Jeszcze przedlift. W ogóle jest to egzemplarz, no, z pierwszych lat produkcji. 2 litry, 6 cylindrów, 129 koni mechanicznych. No jest to taka bardzo prosta konfiguracja. Jeśli ktoś nie lubi jakichś tam elementów wyposażenia, nowoczesności, no to auto byłoby dla niego. No mamy tutaj nawet kołpaki. Oczywiście wąska nerka, no bo przedlift i bez V8. To jest właśnie maszyna. No 6 cylindrów, benzynowe BMW. Wiecie sami, jak ten samochód pięknie brzmi. No sami zobaczcie, w jakim stanie ten samochód tutaj się uchował. Myślę, że wystarczyłaby tutaj w ogóle tylko polerka, jakieś przetarcie plastików jakimś sonaksem, w żelu oponki wyczyścić. No bardzo fajny youngtimer, którym moglibyśmy jeździć sobie jako daily nawet, no bo taka BMA jest naprawdę wygodna. W nowych autach już te fotele są takie sztywniejsze, tutaj są miękkie. Spójrzmy sobie może do bagażnika. No, bagażnik bardzo duży. Troszeczkę ma tutaj nieregularne kształty, no ale tak to wygląda wewnątrz. Już nawet plastikowe klamki tutaj są. No i proszę, to jest, kurczę, sprawiedliwość. Taki welurek. No widzicie, tutaj ludzie u Michała oglądają samochody, ale nie odkurzają po sobie, niestety. No nawet tutaj mamy, proszę, kierownicę nieobszytą w skórze. Manualna skrzynia biegów, oczywiście klimatyzacji nie ma, ale są za to korby z przodu. No mamy pełną kontrolę nad pracą okien. No kurczę, czego chcieć więcej. Ale ogólnie to nie jest mój samochód. Tak jak wam na początku mówiłem, ja już auto od Michała kupiłem. I jest tutaj jeszcze jeden taki samochód, tam za rogiem. No jestem mega ciekaw, jak zareagujecie. Ja pierniczę, to są emocje. Właśnie tak. No cóż, jeszcze niedawno testowałem dla was Renault Megane Coupé z lat 90. Bardzo mi się ten samochód spodobał. Luksusowa limuzyna, właściwie luksusowy liftback w wersji Concorde. Ale więcej o tym samochodzie już podczas prezentacji. Ciąg dalszy nastąpi.